Siema, siema, jestem rajotgplay, to jest kolejny odcinek z naszej serii od Farmy do Firmy. Tak, dokładnie, witam serdecznie w kolejnym odcinku. I co ja robię teraz na klawiaturze w komputerze tutaj zamknięty? Nie no, po prostu tak to się złożyło, że tu jestem, więc o. Jestem teraz w laptopie. Dobra, co się będziemy robić? Kończymy sobie oczywiście tamtą akcję, którą rozpoczęliśmy w poprzednim odcinku. Ciach, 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 wychodzimy elegancko. Okej, zaraz. Nasze maszynki. Nasza maszynka jedna, chyba tutaj właśnie pracuje teraz. Skończyła pracować, okej. Tak, miałem tutaj dokończyć jakby, ale myślę sobie, walić to, pracownik to dokończy. A my zajmiemy się dzisiaj orką na polu, gdzie jest ściernisko. Także tu na razie ściernisko, ale będzie coś fajnego, nie? Okej, potrzebny sobie jeszcze obciążnik. Dobra, Forterra w ruch i lecimy. Tak, wszystkie tematy chyba, o których chciałem z wami porozmawiać, już wyczerpałem w tamtym odcinku, tydzień temu co był. Więc dzisiaj będzie totalny spontan, może coś mi się akurat przypomni, coś mi się nawinie. Odnośnie modhubu to spokojnie, czekamy po prostu na to, co się będzie działo, na rozwój wydarzeń, więc nie denerwujcie się, wszystko się uda. <laughs> Okej. Tak, to jest chyba nowy pług, to nie pokazałem go w ogóle wcześniej. To jest ten od Kuna. W sumie to z farminga jest 17, tak, to jest chyba 17 przekonwertowany, więc ogólnie zestaw będzie fajnie wyglądał, tak mi się wydaje, że i tak super wygląda. Agromasz się przejadł, jakby chyba. Czemu pojechałem naokoło? Nie mam pojęcia. Ale dobra, jak jesteśmy tutaj, to będziemy sobie... O, fajna muzyka leci, nie? W tle. Nie, spoko, fajna, <laughs> bardzo mi się podoba. Okej, no i lecimy sobie w ten sposób. Zagonówka dawno już sobie... Ale gwizdnąłem. Zagonówka już dawno sobie poszła na sprzedaż for sale. I teraz tutaj mamy Kuna, tak? Kuna. Ogólnie to wiedziałem dodatek do farminga, który się szykuje. No tak średnio bym powiedział. Tak średnio, nie? Taki dodatek, taki dosyć średni. Niby coś nowego, bo to jakieś tam te belki będziemy sobie mogli fajnie owijać, jakby takie rękawy. Ale to jest też takie trochę udawane, nie? O kurczę, ale to zrąbałem. Takie trochę udawane te rękawy są, co nie? Nie myślicie? Tak samo jest z kostkami. To niby fajnie, ale coś jednak tak, czegoś to brakuje. Więc No nie wiem jeszcze, jakoś nie jestem przekonany do końca, jak to będzie się prezentowało, ale zobaczymy, może to tak po prostu będzie, nie? Może po prostu będzie fajnie, tylko tak mi się wydaje, że to słabo wygląda. To też tak może być, nie? No, o, tak sobie powiedziemy, troszkę jest ciszej. Tak, też widziałem jakby nową konkurencję dla farminga. Konkurencję to oczywiście jest w cudzysłowie, bo gra, o której mówię, to się nazywa Polska Farma 2019 chyba. Po prostu, jak to było? Cenega? Cenega? No to wiecie, oni wydają gry, nie? No i wychodzi właśnie nowa gra niedługo, która nazywa się Farm and Fix, nie? Jak to działa? Działa to po prostu w ten sposób, że gra będzie się opierała na tym, że będziemy po prostu kupować sobie gospodarstwo, które następnie będziemy remontować. Coś tam delikatnie, motyw farmy, tak jak tutaj widzicie, że uprawy pola i tak dalej, będzie prawdopodobnie tam zrobiony. No i to farmę będziemy mogli sprzedać oczywiście po jakiejś tam cenie, tak? Korzystnej bądź mniej korzystnej. No i w ten sposób ma wyglądać gra. Jak to będzie wyglądało, no nie wiem za bardzo, czy to też się uda i czy to będzie wystarczający konkurent dla farminga, ale krążą głosy, że tak. W grze samej ponoć oczywiście oprócz tego, że będziemy mogli kupować tylko tego gospodarstwa i sprzedawać, tak mówiłem, będziemy też je remontować. Trailer bardzo ładnie pokazuje, jak tam się maluje ściany, odnawia dach, burzy ściany, stawia nowe. No, nie wiem, jak to będzie wyglądało w grze, aczkolwiek może to być coś podobnego do gry, która była o remontowaniu domów. Tam też było coś takiego. Cały dom po prostu remontowaliśmy, sprzedawaliśmy na nowo, znaczy sprzedaliśmy go i potem robiliśmy to samo z innym. Czy to się uda? No to w sumie jakby nie zależy ode mnie, ale mam nadzieję, że jakoś to też fajnie będzie wyglądało. No i na trailerze było widać paskudną wręcz teksturę orki, która po prostu wyglądała tak, jakby ktoś widelcem przejechał po piasku, nie? Takim twardym, może bardziej po ziemi, takiej twardej ziemi. No, tragedia. Co nie? Ta tekstura to jeszcze wygląda. A tam to jest w ogóle wow. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że jakoś tam fajnie, bo może bym nawet coś z tego nagrał i wam pokazał, tak? Taką nową grę. Bo w sumie Chciałbym troszeczkę tak swój kanał troszkę inaczej rozwijać. Oczywiście wszystko ruszy tak na 100% już od maja, jak mówiłem tydzień temu. Ale chciałem wam bardziej pójść z filmami w stronę pokazywania jakichś różnych gier, co nie, coś takiego ciekawego, ale oczywiście nie zapominając o farmingu, więc filmy te będą dość ciekawe i myślę, że was zainteresują. Tak, więc myślę, że będzie dość spoko. Dobrze, czy jeszcze jakieś kolejne sprawy, które chciałem z wami porozmawiać? Chyba nie. Oczywiście ciągle się pojawiają pytania, kiedy wschodnia, kiedy lubelska, poprawka lubelskiej i kiedy będzie tam od hubie wszystko. Spokojnie, czas pokaże. Jak mówiłem, wschodnia na 20 tysięcy. Raczej się to nie zmieni. To jest dla mnie dosyć dużo czasu, żeby mapę dokończyć na spokojnie i ją wysłać w odpowiednie miejsce, tak? Nie będę wysyłać na jakieś linki darmowe, bo ludzie po prostu są chamami i mi te linki zmieniają. W sumie nie tylko mi, wszystkim, tak? Więc no, człowiek chciał zrobić dobrze, dać darmowy link, a to nie wyszło. No niestety, nie? Także takie coś raczej sobie po prostu odrzucę. Dam to po prostu na stronę, gdzie na bank mi nie zmieniał linku i będzie jakby ta strona będzie taka rzetelna, nie? Zaufana. Więc co to będzie? Zobaczycie wkrótce. Mam nadzieję, że wam się jakby też spodoba, nie? To wszystko. Tak, kolejny odcinek z cyklu Rajot znowu jeździ, robi to samo. Nic ciekawego się nie dzieje, nie? Jakby no musicie mi wybaczyć. Odcinek nie będzie zbyt ciekawy, nie? Ale chodzi o to, że po prostu wam podzielić z wami jakąś informacją, nie? Wiecie co, może sobie po prostu puszczę pracownika teraz i przeklikamy się do tego naszego pana. Okej. Dobra. Troszkę sobie posiejemy, zrobimy ze dwa kółka. Albo może dokończymy to i potem pojedziemy znowu tam orać. Jakby, tak? Myślę, że taki spoko by było. No, więc tak, czekam też na jakieś dodatkowe, jakieś ciekawe mapki. Może bardziej polskie, nie? Bo chcę nagrać kolejne ocenianie. Jakoś mało tych mapek ostatnio wychodziło. Prosicie też mnie, żebym nagrał o ocenianie lubelskiej. <laughs> W sumie już raz taki trollowy odcinek nagrałem ze wschodniej. No i oceniłem ją na 7 na 10. Ale wtedy miała dużo skryptów, nie? Jakby. Więc teraz ta nota byłaby trochę niższa z pewnością. Także jak chodzi o lubelską, to jeszcze nie wiem, chciałem na pewno poprawić te wszystkie błędy, które się pojawiły i być może dopiero wtedy nagrać o ocenianie.
I też wam coś jakby ciekawego pokazać. I jeszcze nie wiem do końca, jak to będzie wyglądało, ale coś po prostu wymyślę. Będzie bardzo fajny odcinek. Na pewno z tego oceniania. Także spokojnie pojawi się. Za wszystkie oczywiście pomysły dziękuję bardzo. Ale też pamiętajcie, że możecie napisać jakiś pomysł na odcinek. Co się stało? <gasps> O nie! Ten śmierdzący patafian wrąbał mi się w moje kostki. Na szczęście nic nie pospało, ale patrz, jak to teraz wygląda. No nie. Jezus Maria, no ja tyle układałem, to tak fajnie mi... Odcinek był fajny i ludziom się podobało, miał chyba 2000 wyświetleń. Więc nieźle. Jak na mój kanał oczywiście, nie? No. YouTube w ogóle teraz wprowadził nową tą analitykę beta. Cały menadżer studio. Menadżera beta. Wygląda jak wygląda. Nie najlepiej, nie najgorzej. Oczywiście wszystko sprawdzi się w praniu, jakby jak zwykle. Więc miejmy nadzieję, że się uda. Szybko jakoś to pole zasiałem ogólnie. Pomijając to, że te odcinki są takie krótkie, to jakoś to sprawnie poszło w miarę. No, może jakieś akcje las byśmy zrobili niedługo. W sumie przydałoby się. Lasu chyba też nigdy nie robiłem. Ale też nie ma tak za bardzo jak, nie? O, w sumie skoro jesteśmy już tutaj, to może sobie tu ustawimy po prostu coś ciekawego, żebym sobie siał. Jakiś jęczmień na przykład. Okej, sobie tak już można zacznę tutaj siać w tym miejscu. Tak jak widzicie właśnie, tak wygląda życie na Felsbrunn. O, obornik, kurczę, jak zwykle nic, coś tam się tylko pojawiło, ale na chwilę. Ogólnie miałem dzisiaj rozrzucać obornik po tym polu, ale na razie jest tego bardzo mało, to chyba się nie opłaca po prostu, bo byśmy nic nie zrobili, tak? Więc chyba rozumiecie? Dlatego też dzisiaj jest orka, po prostu orka ścierniska i tyle, nie? Znaczy orka, to są też bardziej siewy. Jak widzicie, samej orki też tu nie mamy. A coś mi to swędzi. Masakracja. O, trochę przesunę sobie to. No ale to tak nic nie dało, kurczę. Dobra, jakoś manewruję sobie tak. Wiem, driver ze mnie jest mistrzowski. A propos drivera, tego pozdrawiam. No i też nie wiadomo właśnie, nie wiem jak to się uda, czy w ogóle uda się nagrać braci z Lubelszczyzny. Jak tak, to bardzo fajnie. Jak nie, no to niestety. Za siebie, za chłopaków przepraszam, ale myślę, że raczej tam coś wyskrobać się uda. Co z debil? Co on tu robi w ogóle?
Jak on tu się znalazł? No śladów nie ma żadnych. Jak widzieliście na odcinku, jak to się stało, jak on to zrobił. Kostka jest? Olel. <laughs> To napiszcie mi, jak to się stało. Dobra. O, ogólnie wybaczcie mi, jestem taki zmęczony. O Jezus Maria. Nie wiem, jak to będzie. Kurczę, bo jeszcze mam pewne rzeczy dzisiaj do zrobienia. A siły nie mam nic. Jezus Maria. Nagrywanie odcinków tak kurczę na zapas jest strasznie męczące, nie? Ponad film się ogląda, jest spoko, ale najbardziej lubię te odcinki piątkowe. Odcinki. Właśnie piątkowe, bo tam... Tak nagrywam. Bo tam właśnie jest taki ciekawy montaż, jakoś tak... To odcinki robię na koniec, jakby nie było. Robię już tak w sumie w niedzielę, więc mam trochę czasu taki luźniejszy dzień, gdzie mogę sobie tym montażem troszkę posiedzieć, nie? Odcinki typu wschodnia, znaczy lub lubelska, nie, od farmy do firmy, albo o ocenie map wymagają ode mnie po prostu mniejszego nakładu, montażu, czasu po prostu. Znaczy tam akurat od farmy do firmy to jest tylko dodać intro, wyrenderować, troszkę tam sobie uciąć coś i tyle. Z oceniem jest trochę więcej problemów, bo trzeba pobrać mapę, przetestować ją całą, sprawdzić wszystkie bebechy, ocenić w jakiejś tam skali, wiadomo. No i nagrać film z tego. Więc chodzi długo. Około 4 godziny na jeden... O, wybaczcie. Około 4 godziny na jeden film. Więc no to jest dość sporo. To jest sporo jak na jeden film, bo na przykład wchodzę sobie na otwartą firmy, mówię, dobra, nagrywam odcinek dzisiaj, fest, konkret, lecimy, nie? I nagrywam i jest nagrany po prostu. A tam jest troszeczkę bardziej, te filmy są takie bardziej wymagające, nie? No i oczywiście odcinki te ze wschodniej, które jeszcze ostatnio akurat się pojawił. Montaż mi się taki dość fajnie ciekawy, troszkę nad tym posiedziałem. Znaczy montaż. Taki po prostu wstęp był bardzo fajny. I takie odcinki chciałem coraz bardziej wprowadzać, coraz częściej wprowadzać, bo ogólnie nadaje to kanałem kurde. Więcej słów naraz może powiem. Nadaje to po prostu kanałowi taki profesjonalizm, co nie? Że widać, że osoba, która coś z tym robi, nie wrzuciła tego po prostu tak w neta, tylko tak pomalutku dokładała cegiełka po cegiełce kolejne elementy tego filmu i fajnie to wygląda. Tym bardziej, że w piątki jest Eneba, więc Staram się, by te filmy były po prostu takie dla was miłe do oglądania. No i żebyście po prostu też w tą stronę tam wchodzili, co nie? Taka trochę reklama, no ale wiadomo, no, tak jak mówiłem, piątki to są odcinki sponsorowane, więc myślę, że wam to jakby się podoba, co nie? Tak, więc cóż, myślę, że takie spoko. Też pytacie czasami, kiedy seria Q&A. Chciałbym do niej wrócić, naprawdę bardzo bym chciał, jednakże pytań nie mam. To już wasza inicjatywa, żeby dać pytania. No i czas na montaż. Nagranie filmu to jest godzinka? Nie, sorry, pół godzinki. To jest nagranie filmu, od pół godziny do 40 minut to jest nagrywanie tego odcinka. Potem jest oczywiście montaż. Znaczy najpierw znalezienie pytań, to już schodzi z godzinkę. Wycięcie tego wszystkiego ładnie, poobrabianie tego i w ogóle. No to z obróbką schodzi najwięcej. To jest od 3 do śmiało 6 godzin, co nie? Z montażem. Pomimo, że to nie wygląda na 6 godzin, ale naprawdę w te filmy w tyle wkładałem, że to jest kurczę, wow. Wtedy się jakby też trochę uczyłem tego montażu. Teraz techniki, które tam zastosowałem, po prostu robię automatycznie, więc jakby teraz czas na coś nowego. Ale tu znowu pojawia się problem, bo ogranicza mnie procesor, który nie wyrabia ze wszystkim, i RAM. Jakby, no niestety. Coś za coś, kurczę, albo fajny montaż, albo słaby montaż. Wiadomo, że każdy jest fajny montaż, ale no, komputer, tak, to jest problem. No i najgorsze ze wszystkiego to jest chyba internet, nie? Wrzucić to, to jest tragedia, po prostu te filmy, z otwartej firmy będę wrzucał. No ten akurat waży 2 giga 300 mega na ten aktualny moment. Więc to jest jakieś 6-7 godzin wrzucania tego filmu. Nieźle, nie? <laughs> Tak, wiem, że to jest świetne. Co on robi? Cofa? A nie, zakręca, okej. Dobrze, ogólnie wiecie co, chyba tak się z wami po prostu pożegnam teraz. Taki kolejny odcinek trochę w polu, w pracy, ale no, chciałem z wami porozmawiać na jakiś temat, udało się, powiedziałem co chciałem, więc kolejny odcinek informacyjny oczywiście za nami. Dzięki za uwagę, do kolejnych odcinków z Od Farmy. Trzymajcie się. No i cześć.